Cześć, witam Was serdecznie na naszym kanale Aga i Kala Master Game.
I
Dzisiaj zaczynamy serię z Move Star Planet.
dokładnie.
A więc tworzymy nowe konto. No.
Może najpierw dziewczynę.
<laughs> Najpierw. Tak. Załóżmy. Normalnie, nie?
Mhm. Różową.
Różową, tak, zróbmy różowa.
Oczy też. Oczy też.
Ocza też, ocza też.
Oczy też.
<laughs> Dobra, robimy różowe oczy.
Oj, słodka.
Dobra, jeżeli chodzi o włosy, to chyba tak?
To najczęstsze.
No.
I teraz też różowe. Na górze fioletowe daj.
Boże. Ale ładne.
Mhm. A ty to potem i tak zrzucisz na swoje konto?
Nie. Chyba że chcesz.
Nie.
No właśnie. Czekaj. Coś takiego?
No.
Może coś, czekaj. O! A nie, tamte było lepsze.
Mhm. No.
No, dobra. Ciuchy. Myślę, że od tej bluzki można zacząć.
Klaudia?
<laughs> Nie było tematu.
O.
Robimy na różowo, bo Agata tak uwielbia kolor różowy, że ten.
Tą spódniczkę daj. O tą.
Dobrze, dam ci tą spódnicę.
To trochę dziwnie wygląda z tą bluzką.
No, może dajmy takie spodenki? Nie, no może nie ta bluzka, co?
No.
Ta.
No, ale różowa.
<laughs> Ja chcę fioletową. To jest ładne. Ten chcesz spódnicę?
Może te. Spodenki.
Też różowe?
Tak, też różowe.
O Boże.
A widzisz, jak pięknie.
Nazwiemy się fioletowa panienka.
Okej.
Buty takie chyba, nie?
Ale fioletowe.
<laughs>
Czemu je ściągnęłaś?
Nikt nie musi wiedzieć. Dobra.
Pięknie.
No dobra. Login.
Fioletowa panienka.
Nie, czekaj. Aga i Kala Fiolet? Nie, może nie. <laughs> Aga i Kala Fiolet, Boże. Dobra, okej.
Klaudia?
Tak chciałam.
<laughs> Ja.
Ja tak właśnie chciałam.
Okej, jest wolne. Hasło dajemy
I to. To.
to, co mamy na YouTubie.
Tak to. Jeszcze drugie. Ale z końcówką czy bez końcówki?
Z końcówką.
Dobra. Nikt nie wie, o co chodzi. <laughs> Nie było tematu.
<laughs> Dobra, żeby nie było, my już grałyśmy w Move Star Planet i to nie raz. Mamy po szóste, po siódme levele.
I kilka kont.
Kilka kont, tak?
Kilka.
Kilka.
Naście.
Więc my już się tam orientujemy mniej więcej. Wiemy, jak tam zarabiać, jak level zdobywać.
Nabijasz level.
No, dowiecie się wszystko w swoim czasie. Dobra, ma tu dla nas kilka prezentów.
Pizzy Starma. Ej, zauważyłeś, że za każdym razem, obojętnie, które pudełko otwierasz, jest 200 pieniążków?
Tak, bo tak jest po kolei. Okej, czyli 2 dni musimy grać. To będzie seria. Odcinki będą co tydzień, 2 razy w tygodniu?
Jakoś albo jeden na tydzień, albo dwa.
No, zależy od tego, jak się tam będzie wszystko spisywać.
Zależy od chęci. Jak będzie, powiedzmy, cały dzień burza, to będzie oczywiście część, to będą oczywiście cały dzień może nawet odcinki.
Może nie cały dzień, no ale będziemy robić cięcia, no nie? No. <laughs> Okej.
Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba.
Mamy 200 star coins, 0 diamonds i 0...
Co?
Serio? 3?
Trzech? Naprawdę?
I 0 levela. <laughs> Dobra, aktywności.
Lefela.
To mamy zadania, więc znajdź 10 prezentów. To my sobie po prostu znajdujemy te prezenty. Okej, mamy pierwszy level.
Wow, to było bardzo wymagające.
Co bierzemy?
Bierzemy kanapę?
Może, no, kanapę tak. Tak, żeby pokój później też zrobić. Level nowicjusz. To?
Plakat. Plakat jeszcze nie miałam.
W sensie, że ten? Czy ten?
Ten.
Dobrze.
Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Mamy 6 prezentów. No, i to już będzie koniec. Tak, odbieramy. Sorry, że za hałasy, bo tam słychać moją mamę z tyłu. Jak wam
To się zaraz załatwi.
Okay.
Agata już wzięła komputer.
<laughs> Filmy, wideo.
Dobra. Obejrzymy sobie film. Aha. Klaudia, mamy mnóstwo filmów od przyjaciół.
Aha, super. Posłuchajcie, zaraz przyjdę, Agata przejmuje ster.
Zobacz film wideo. Dobra, nieważne. Chociaż? Okej. Jak widać, koty są bardzo zmienne. Aha. Dobra. Okej. Bierz. Nie pytaj, co ja robię. Patrz, klikam.
Aha. Dobra, ja już wróciłam.
Ej, posłuchaj tej muzyczki.
Dobra, to nie jest fajne, przesuń się.
Ja stanę w drugą stronę.
<laughs> Dobra. Ogólnie to musiałam schować rower ze słońca. I przy okazji znowu wpadłam na ścianę.
Znowu.
Tak, znowu.
To już drugi raz w tym tygodniu.
O Boże, czy to się załaduje? Dobra, to zanim to się załaduje, to może zróbmy te drugie zadanie. Cześć, jestem Koka.
Koka.
<laughs> Movie Star Planet jest o wiele zabawniejsze z przyjaciółmi.
Okej.
Więc coś tam, coś tam.
Znajdź sobie, po co mamy na to.
O, prezenty. <laughs> Dobra, idziemy może...
Nie chcę cię niepokoić, ale zaraz będziemy mieli kolejny level i ja chcę...
Ała!
Fryzurkę!
Nie, bo ona jest straszna.
Fryzurkę!
Widziałaś, jak ona wygląda?
Nie, ale chcę zobaczyć.
To ja ci pokażę później na moim koncie. Ona jest straszna.
Ale już mamy taki zegarek.
Co? Dobra, idziemy może gdziekolwiek, gdzie się da wejść. Aha, nie mamy VIPa, tak, ja jestem mądra. Dobra, wiecie co, ja to zresetuję tą stronę. <laughs>
I gorzej będzie, jak będziesz się musiała znowu zalogować.
No bo będę musiała. Jak musiała mamy... Jak... Aha, dobra. <laughs> Jestem głupia.
Zauważyłam. Widzę cię codziennie.
Ogólnie to my teraz idziemy do gimnazjum po wakacjach.
Tak, z jednej klasy.
I do jednej klasy, tak.
Więc szkoła może tego nie przeżyć.
No, tak jak będzie szkoła, to mam nadzieję, że też będziemy wrzucać jakieś tam odcinki co jakiś czas przynajmniej, nie?
No, postaramy się.
Bo wiecie, to w końcu gimnazjum też...
A może się pochwalimy, do jakiego gimnazjum idziemy? To przy okazji ludzie się dowiedzą, w jakiej my wsi mieszkamy.
Co wsi? Co ty gadasz?
Coś wiesz. Przecież tu kury są. Aha, dobra.
<laughs> Dobra, Agata gdzieś tam poszła, a my sobie nadal robimy zadanie. Dobra, to robimy z tym. Nadal się nie da wejść. Nie ogarniam w ogóle, co się z tym dzieje. Nagrywamy na moim komputerze, ponieważ u Agaty się nie da, bo ona ma malutki komputer. I po prostu teraz nagrywamy dzięki temu programowi, ale tak ogólnie to wstęp nagrywaliśmy na moim telefonem, ale będziemy nagrywać kamerą. Ze względu na to, że kamerę mam, ale na daną chwilę nie jest naładowana po prostu. Ona się tam ładuje w tle, czego nie zobaczycie. No, ale się ładuje i co się z tym dzieje? Nie działa. Dobra. Nie wiem, co już mam z tym zrobić. To jest dosyć głupie. Więc sobie level tam nabijemy dzięki tym zadaniom później. Ale najpierw pokażę Wam dwa sposoby. Jeden na zarabianie pieniędzy, tak dosyć szybko, a drugi na level. A więc tak, jeżeli chodzi o pieniądze, to wchodzimy tutaj na High Scores i naciskamy zakładkę zwierzaki. Odwiedzamy każdą osobę po kolei.
Masz pozdrowienia od mojej mamy.
Dzięki.
Co tam robicie?
Pokazuję im dwa triki, to wiesz, zarabianie na level.
Aha.
I nic się tutaj nie chce włączać. Co jest z tym komputerem? Co z nim jest nie tak?
O, Klaudia. <laughs>
Dobra, no i wchodzicie tam i każdego zwierzaka pieścicie, tak? W każdym pokoju jesteście i po prostu go pieścicie i za to dostajecie kasę. No i tak...
I nie rzuca się telefonem.
<laughs> No i tak załóżmy, róbcie 3 strony, no nie? Znaczy możecie zrobić całość, ja wam tam nie bronię, ale zazwyczaj tak z dwóch stron wychodzi tak około 200, 300 złotych.
No. Ty tak zawsze mówisz, Klaudia.
Ale nie chodzi mi o to, że tu jest Star Coins. Jeżeli chodzi o level,
Level. Najlepsze są gry, zwłaszcza jak się jest Klaudią, bo Klaudia dobrze nabija w grę.
w grach to najlepiej grać w casting, bo tam się zarabia najwięcej fejmu. Ale jeżeli chodzi o tak, o inaczej i inny sposób, no to po prostu oglądacie 10-sekundowe filmy. Co ty robisz?
Dodaję do znajomych Martynka.
Nie, poczekaj, jak ona się nazywała?
Coś na trzy.
Aha. Mary. Nie.
Na trzy.
Co?
Szafirka. Czy szaf...
Szafir. Szafir. Eka? Szafirek chyba, no. Szafirek. I to jest taki sposób, ponieważ ona ma dużo takich, o właśnie, szafirek. Wchodzicie na nią, na jej profil i ona ma właśnie dużo 10-sekundówek. Dajecie zobacz filmy i widzicie, ma 15 tam. I zaraz wam pokażę, jak szybko na tym właśnie zarobić i dostać też dosyć dużo fame, bo można dostać nawet około 300 fame za zwykły taki jeden film. No i załóżmy, wchodzę sobie na piątkę. No i oglądam, tak. To jest taki 10-sekundowy film. No nie?
Mhm.
No. No i tam teoretycznie nic nie ma, bo tylko ludzie, tam, ludziki <laughs> przechodzą sobie przez 10 sekund. Tak, czy 8, czy 10, zazwyczaj to jest 10. No i tam zarobiliśmy 5. I zawsze dajecie 5 gwiazdek, ponieważ jak dajecie 5 gwiazdek, zarabiacie 10 i też dosyć dużo fajne.
Więc to jest bardzo dobry sposób. Ile my już tego mamy nagrane?
Nie wiem.
No. To są bardzo dobre sposoby, bo ja ich używam ciągle. Agata chyba też.
Nie, przecież mi o tym mówiłaś.
Serio? No dobra.
Nie, o tych filmikach nie.
I teraz pokażemy wam swoje konta.
Możemy najpierw mroczną wampirzycę?
Jest takie jedno nasze wspólne konto. To nie jest to Aga i Kala, spokojnie. To jest... Ile ma to konto? 2 tygodnie? Nie, tydzień.
Jak 2 tygodnie, 3 dni. 3 dni.
Serio?
Dużo. Ale
Co?
A.
A, <laughs> ale a.
No szkoda, że nie mu.
<laughs> O. <laughs> Nie zadawajcie pytań o treści tego mu, bo to jest taka tajemnica nasza. To jest takie nasze konto.
Zwłaszcza jak chodzicie do 12.
<laughs> No, cicho. O, 5, tak mało, co tam. To jest nasze wspólne konto, na którym jest piąty level. Właśnie jest promocja, więc szczególnie Was zapraszam, żeby sobie kupić
Na tydzień.
za 4 zł, więc z 11.
Ponad.
No 4 tam 90. Ciuchów mamy tyle. Skąd jest ta bluzka?
Co ją kupiłaś?
Serio?
No.
Aha.
Ja zrobiłam tylko te... Ej, czemu mamy dwie korony? Chcesz może koronę? <laughs>
Chce ktoś może koronę, to my możemy mu sprzedać nawet dwie. Znaczy dać po prostu.
No nie. Nie wiem, za buty.
To wygląda jak sukienka, więc to jest ładne. Nie no, co ty za buty? Przecież to się dostaje. Tutaj nic takiego nie mamy, teoretycznie, bo na tym nie gramy za często, no nie?
Nie. Ja nawet wchodzę raz na dzień, dwa.
Nie, tak czasami. To jest nasza koleżanka, która mieszka koło Agaty.
Hej ludzie. Ten status po prostu...
Tak, ten status po prostu... Czemu my jesteśmy jej najlepszymi przyjaciółmi?
A, zostaw, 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 bo będzie zostaw. Pokaż jej ciuchy.
Jej ciuchy to tylko te, bo ona już więcej nie ma.
Jeny, to jak często ona wchodzi?
Ale ma 1000 kasy, człowieku. Ja dzisiaj na niej byłam. Nie pytajcie, skąd mam jej hasło, bo jej to zakładałam ogólnie. I pozwoliła mi chodzić. Dobra, teraz pokażę wam moje konto, które jest najbogatsze, ponieważ miałam,
Kilka kont, które ogołociła.
na których miałam szóstych level i kupiłam <laughs> szósty level.
Szóstych level.
<laughs> I po prostu sobie z nich poprzerzucałam ciuchy te, co miałam, takie i pokupowałam.
Ten kolczyk. Co zmazałaś minę?
Bo tak.
Możecie mnie zapraszać do znajomych, choć ja już tak i tak mam pełną listę.
Ja też chcę mieć znajomych.
<laughs>
Mroczna wampirzyca 8. Pamiętajcie.
Tak, i na Agę i Kalę też was prosimy, zapraszajcie, dajcie grafy, też będziemy starać się oddawać grafy, opisywać wam. Tak, to jest moje konto.
A nie zwracajcie uwagi na tą małą ilość pieniążków.
No właśnie, nie zwracajcie, bo po prostu kupowałam dzisiaj dużo rzeczy i no ten.
I no ten.
Tak, no, zadania mi się ciągle powtarzają, więc ja już ich po prostu nie robię, bo mnie wkurzają. Dobra.
Kliknęłaś jej w oko.
Pokażę wam moje rzeczy. Jeżeli chodzi o włosy, to mam ich sporo, jak na 7. level.
I 11.
No i wam je teraz pokażę. To są pierwsze włosy. Takie normalne, rozpuszczone. Widzicie zresztą. Drugie, trzecie, czwarte, piąte. Te są początkujące. Te, które można od razu załadować. To sobie po prostu kolory pozmieniam. Jeszcze takie niebieskie, różowe, niebieskie i fioletowo-czarne. Ja ogólnie chodzę w tych albo w tych, bo to są najnowsze moje włosy.
Zawsze się chodzi najczęściej najnowszy.
Jeżeli chodzi o dodatki, to moimi ulubionymi dodatkami jest czapka i guma, które mi akurat do tych rzeczy nie pasują. To są jakieś
<laughs> Masz fajne kolczyki.
co są tu. To kupiłam, bo miałam zadania, to było najtańsze, ale co znając życie się dowiecie, jak będziecie to. Jeżeli chodzi o buty, to mam 3, 3, 4.
4. 4. 4.
Mogę wam dać te buty, bo ja ich nie chcę, bo mam już jedne takie, tylko że biało-czarne. Ale tych trzech nie oddam, a zwłaszcza tych. No. Jeżeli chodzi o spodnie, nie pytajcie się, czemu mam dwie
Nie, sama zadam to pytanie.
Czarne, zwykłe, tak, na początku są. Krótkie spodenki, takie też są na początku. Takie też są na początku, to też jest na początku.
Tych kolorowych nie pokazałaś.
No, kolorowe też takie, ale to się dostaje za level.
Powiedz, że im dasz to kolorowe.
Dam wam jedne kolorowe. I te moje ulubione niebieskie.
Musiałam to zrobić.
No. Jeżeli chodzi o bluzki, to jest bogato.
Bluzki.
Bogato. Mam taką, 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 taką. Mam dwie ogólnie te i chyba też. I No, nie do końca tak. Taką, taką, taką.
Tylko słychać jak klikasz.
No co?
A co jak się okaże, że nie ma dźwięku?
I taką sukienkę.
I jeszcze z listem.
I taką kupiłam dzisiaj fajną bluzkę.
Tajną?
Fajną! Ogólnie to ja się nie przebieram. <clears throat> Jeżeli chodzi o mój pokój, to też wam pokażę, ale więcej wam <coughs> nie pokażę. <clears throat> Taki zwykły <coughs> pokój. Mój piękny zwierzak z piątym, szóstym levelem.
Piątym, szóstym.
Ogródek, kuchnia i pokój imprez. Teraz zaprezentuje się Agata.
Ale że co?
Na swoje konto.
Aha. A które?
Obojętnie.
Okej. Okej. To pokażę wam. Proszę mi przyczepę.
Bo mi zabrakło powietrza. Nie umiem mówić. Pokazałaś im konto.
Nie, dopiero się loguję.
Logujesz się na mężową wieżyczę.
No bo im nie pokazaliśmy aż tak dużo. Pokazaliśmy im tylko co? Widzieli w ogóle coś?
Ciuchy.
Poza tym muszę zobaczyć z nimi.
Aha.
W sumie pokazywaliśmy im.
Nie, jeżeli...
Dom pokazywaliśmy?
Nie, domu nie. Ale jeżeli chodzi o dom, to my tam chyba nic nie mamy. Nie, mamy łóżko, zegar i takiego lwa.
Nie. Mamy już i takie coś dziwne.
W ogrodzie mamy namiot, który wymusiła Agata.
Musiałam go mieć. Kuchnia pusta, chociaż tutaj był popcorn.
Nie, to nie na tym koncie.
Był popcorn, ja pamiętam. O, i kanapa.
No i kanapa. No i tylko tyle.
Nie pytajcie się, czemu ta kanapa jest w pokoju imprez, bo sama nie mam pojęcia.
Nie, też nie. Dobra, pokaż im swoje takie konto.
Przyjaciele.
Po co mnie? Aha. To jest konto naszej Agatki. Już nie będziemy się logować i pokażemy
Pokój. Ogród. Nie męczyłam się nad tym strasznie.
Wcale nie.
Nie.
Jeżeli chodzi o ciuchy, wejdź na przyjacielu.
Ciuchy.
Jeżeli chodzi o ciuchy,
Gdzie to było?
daję. Nie, nie. Tu. Jeżeli chodzi o ciuchy, To wam zaraz wszystko ładnie pokażemy.
Tak, mam te jedne włosy. Wiem, że jest ich bardzo dużo. Mam robotogłowę, której nie chcę teraz zakładać.
Robotą głowę. Buty masz też jedne.
Buty jedne, spodnie jedne i aż dwie koszulki.
Spodnie jedne. Wow. Jeżeli chodzi o drugie twoje konto, ze względu na to, że na reszcie moich kont jest biednie, ponieważ nie mam włosów, butów, mam tylko jakieś straszne bluzki i spodnie, wam ich nie pokażę po prostu. Ale Agata ma chyba nawet dobrze, więc... Justin Bieber 2006? Co?
Cicho bądź. Nie znam gościa.
Okej. Ja też nie.
Poprosił mnie o znajomość.
Czemu mam twój telefon?